Znalazłam swojego męża, założyłam rodzinę i zaszłam w ciążę. Ciąża to była, można powiedzieć, taka moja wszywka. Czyli jak zaszłam w ciążę, no to wtedy było, znaczy w ogóle nie wiedziałam, że jestem chora, więc to było dla mnie takie naturalne, że się truć siebie mogę, ale nie dziecko. Więc te 2 lata były takie, bo to plus karmienie, takie ciężkie dla mnie, ale wiedziałam, że mam swoją małą istotkę pod sercem, więc to przejście takie było troszeczkę łatwiejsze dla mnie. Wiadomo, że się denerwowałam, jak mąż pił piwo czy tak dalej, bo ja nie mogłam, czyli byłam na takim dupościsku. Więc można powiedzieć, że to była taka moja wszywka. Jeśli później wróciłam oczywiście do alkoholu i to z wielkim przytupem, wtedy sobie już mogłam pozwolić. Odbiłam sobie te 2 lata i tak można powiedzieć, z roku na rok piłam coraz więcej. Nieraz miałam takie wyrzuty sumienia, że ja Boże, ja nie pamiętam, ile wypiłam. To właśnie to takie chowanie tego alkoholu, chowanie puszek po koszach. Śmieję się, bo przynajmniej chyba z 6 torebek zniszczyłam od dźwigania tych piw. A teraz mam torebkę 5 lat i uszy są całe. Tak przez takie porównanie. No po prostu to życie było takie po prostu nijakie. I po czasie tego picia uświadomiłam sobie, że pytałam się męża, że oczywiście jak byłam pijana, że ja już nie chcę pić, a mąż mówi, że jakoś sobie poradzimy. No, oczywiście jakoś, czyli nie poradzimy sobie, ponieważ mąż, ja nim manipulowałam jak tylko mogłam. Później tylko się modliłam, żeby on zapomniał o tej rozmowie, bo tak naprawdę ja nie wyobrażałam sobie życia bez alkoholu. Było mi z nim źle, ale bez niego jeszcze gorzej. Więc wymyślałam sobie, że pójdę na meeting AA. Wybrałam sobie pokorę w Chrzanowie. Oczywiście nawet nie popatrzyłam, kiedy są godziny otwarcia, więc poszłam pod puste drzwi. Ale to można powiedzieć, że tylko tak poszłam po prostu, że coś robię. I później wróciłam znowu na kolejne 3 lata do następnego picia. Ja się pytałam ogólnie ludzi, czy moje picie jest okej, czy może nie przesadzam, bo akurat miałam taką osobę, z którą też piłam po sąsiedzku. Ona mówi, no coś, to przecież byśmy zwariowały, gdybyśmy się tak od czasu do czasu nie napiły. Więc ja byłam przekonana i uświadomiona, że okej, że moje picie jest okej. Ponieważ pytałam się tych osób, co nie trzeba. To było właśnie takie oszukiwanie siebie.
I kiedy już był koniec, miesiąc, na miesiąc sobie odstawiłam alkohol, żeby po prostu odpocząć. To był styczeń, więc też chciałam schudnąć. Więc odstawiłam sobie ten alkohol i później właśnie po tej przerwie wróciłam. I wtedy też się zaczęły jazdy, czyli omamy, widzenie pająków i wiedziałam, że już nie mam siły pić. I wtedy, bo nawet w Wielkiej Księdze tak właśnie przeczytałam, jak przeglądałam, że kiedy sięgam dna, wtedy, kiedy przestaję kopać. Właśnie wtedy przestałam kopać. Już miałam dość. Sięgłam na kolanach i poprosiłam Boga, że ja zrobię wszystko, ale żeby po prostu pomógł mi, dał mi jakiś znak z nieba, żeby przestać pić. Na drugi dzień oczywiście poszłam do sklepu po alkohol. No jakby tej modlitwy w ogóle nie było. I poszłam do takiej zajazdu, bo to nie można nazwać restauracją, po frytki dla syna i tam na stoliku była ulotka ośrodku, prywatnego ośrodka w Grójcu, Oaza. I wtedy, jak byłam pijana, tak przetrzeźwiałam. To był właśnie ten znak. Wtedy mówię, kurde, Boże, jesteś. I też tak teraz opowiadam, to się wzruszam, bo każdy się pyta, jak zaczynam swoją trzeźwość, czy od meetingów, czy od terapii. Nie wiem, ja po prostu dostałam tą ulotkę i dla mnie to był znak, że tak muszę swoją trzeźwość zacząć. Więc się skierowałam po tygodniu. Ja zadzwoniłam do tego ośrodka. Oni powiedzieli, że mogę oczywiście, tylko że muszę być zamknięta, bo to była terapia, która kosztowała parę tysięcy. Ja powiedziałam, że nie mam tyle pieniędzy. No i wtedy był taki pomysł się zrodził, żebym chodziła po prostu do pani psycholog raz na tydzień. I więc na to przystałam. I wtedy przyszłam do tej pani psycholog i w końcu ona mi powiedziała, uświadomiła mi i wtedy już nie musiałam kłamać, że jestem alkoholiczką. Naprawdę była taka jakaś prawda objawiona, że w końcu ktoś mi to powiedział i ja w to uwierzyłam. Tylko najgorzej było, jak po prostu ta myśl, że nie będę pić do końca życia, mnie bardzo przerastała, ale wiedziałam, że nie mogę myśleć, co będzie dalej, tu i teraz, tylko dzisiaj. I dało się właśnie tylko dzisiaj i to mi bardzo pomagało. Więc chodziłam tutaj pani psycholog, czytałam, dużo czytałam, bo chciałam po prostu poznać, jak ta choroba alkoholowa działa i chciałam po prostu być świadoma tego wszystkiego.
Później pani psycholog, po prostu ośrodek się zamknął. Jeszcze chodziłam w tym ośrodku na grupę wsparcia. Tam bardzo lubiłam tą grupę wsparcia, ponieważ tam nie można było, znaczy nie trzeba było mówić, że jestem alkoholiczką. Nie przeszło mi to na początku przez gardło, ponieważ to czułam się gorsza. Ale później zrozumiałam, że słowo alkoholiczka odnosi się tylko do mojej choroby. Tak jakbym powiedziała, że jestem cukrzykiem. To jest tylko choroba, to mi ani nie umniejsza, ani nie zabiera mojej wartości. Teraz po prostu jestem alkoholiczką szczęśliwą. Więc parę tych miesięcy musiało upłynąć, żebym po prostu do tego dorosła. I po właśnie, gdy zamkli ten ośrodek, zamkli moją, ta pani psycholog się przeniosła, więc ja zostałam znowu sama. Znaczy sama z wyboru, bo się bardzo bałam iść do AA i bardzo się bałam ludzi. Więc przez parę miesięcy byłam sama w domu. Dostałam bardzo silnego głodu i wtedy mój mąż wyjechał na miesiąc nad morze na montaż mebli. Ja zostałam wtedy sama w domu i wtedy miałam taką wielką ochotę. To było 3 miesiące mojej trzeźwości do napicia się, ale wtedy sobie pomyślałam, że warto właśnie nie sięgać, że kiedyś będę z tego dumna. I tak się stało. Zawsze pamiętam tą chwilę, kiedy zrezygnowałam z tej butelki. I to właśnie ta trzeźwość mnie bardzo niesie, bo ona była okupiona w samotności i wielkim trudzie, dlatego że tak zdecydowałam, bo pomoc jest ogromna, jeśli się na nią zdecyduje człowiek, to pomoc z każdej strony jest bardzo ogromna, tylko ja na tą pomoc nie byłam gotowa. Ja musiałam sama sobie jakoś pocierpieć, ale gdy właśnie <clears throat> dostałam takich wielkich głodów, to się bardzo przestraszyłam i wiedziałam, że sama to tylko mogę pić. Więc moje kroki ruszyły do grupy aowskiej w Płazie. Tam się zagościłam na dobre i tam właśnie dostałam dużo, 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 dużo wsparcia. Tam nauczyłam się mówić, że jestem alkoholiczką. I co mi dała ta grupa? Zawsze przytaczam taką przypowieść, że alkoholik jest w takim wielkim dole i przechodzi koło niego ksiądz i ten alkoholik z dołu mówi: pomóż mi, pomóż mi, jak mam wyjść z tej dziury? A on mówi: spokojnie, pomodlę się za ciebie.
Za drugim razem przychodzi taki bogacz i ten alkoholik mówi, proszę, pomóż mi wyjść z tej dziury. A on mu rzuca pieniądze. I trzecia osoba przychodzi, alkoholik, i wskakuje do tej dziury. A on mówi, oszalałeś, przecież nie wyjdziemy, tylko ja wiem, jak wyjść z tej dziury. Więc właśnie wpadam do takiego dołu i właśnie ci alkoholicy każdego dnia właśnie powoli mnie wyciągają z tych dołków różnych. Także tylko w alkoholiku mogę mieć to prawdziwe wsparcie. W rodzinie również mam wsparcie, ale nie mam tego zrozumienia, a zrozumienie w chorobie jest bardzo kluczowe. I też wiem, że nie mogę oczekiwać, że ktoś mnie zrozumie, bo to jest po prostu nierealne. Ale fajnie, że wspierają, to jest bardzo, bardzo pomocne, zwłaszcza że musieli wycierpieć przeze mnie bardzo dużo, bo ja też nie miałam tej świadomości tej choroby, ale dzisiaj, na dzień dzisiejszy oczywiście tą świadomość mam i staram się to wszystko wynagradzać każdego dnia. Wynagrodzić się nie da, ale każdego dnia stawać się lepszym człowiekiem. I będąc już w tym AA, tak sobie trzeźwiałam 2 lata, jeden meeting tygodniowo. No i stwierdziłam, że ciągle łapię urazy, że ta trzeźwość jest fajna, ale już nie fajna. Już się oswoiłam z tym, że nie piję. Taka fajna stabilność, ale coś było nie tak. I pamiętam, że w czerwcu byłam w Częstochowie i taki chłopak z Warszawy mówił o programie, że warto byłoby zrobić, że on zrobił, jego życie się zmieniło i ja sobie myślę, Boże, co ty pieprzysz? Przecież moja trzeźwość jest okej, ale to mi tak zasiał takie ziarenko, bo to tak można powiedzieć rok kiełkowało we mnie i właśnie po 2 latach trzeźwości zapragnęłam, bardzo zapragnęłam wejść na program. Będąc na programie zobaczyłam właśnie prawdziwą siebie, bo właśnie w programie chodzi o to, żeby zobaczyć w końcu siebie, bo ja nie chciałam siebie dotykać. Wszystko okej, ale tam nie proszę, nie zaglądajmy, nie zaglądajmy. A tam się dużo działo, tam zrozumiałam z czym szłam przez życie, czyli z lękiem, strachem, z niedojrzałością. Właśnie na programie poczułam, że z dziecka stałam się kobietą. Program przybliżył mnie do Boga, bo ja ciągle czułam się samotna i nieraz się modliłam, Boże, czemu ja nie mam wokoło ludzi? No bo ja do nich nie wyszłam. O to jak ja mam być niesamotna? Wszystko w moim życiu przewartościowałam. Staram się nie narzekać, doceniać to, co mam, być wdzięcznym, akceptować życie takie, jakie jest.
I ten spokój właśnie, że wokoło dzieje się dużo rzeczy, a ja mimo wszystko staram się mieć ten spokój i im bardziej dbam o tą sferę duchową, to ten spokój jest większy. Wiadomo, że zdarzyło się ostatnio u mnie silny nawrót i pojawiły się halucynacje nawet z emocji, ale to właśnie to wtedy mi pokazuje, że jestem chora, że ja nie muszę mieć alkoholu, żeby się upijać emocjonalnie. Dlatego ten spokój, ta harmonia, ta równowaga jest dla mnie alkoholiczki bardzo ważna. Ja się mogę zdenerwować, mogę wziąć urazę, ale to jest wszystko, to jest dla mnie luksus, na który sobie nie mogę pozwolić, bo ja za te nerwy później zapłacę. Ja sobie zdaję z tego, bardzo sobie zdaję z tego świadomość, bo nieraz za to płaciłam. Ale no niestety życie jest jakie jest. No nie będę pod kloszem, będę się konfrontować z różnymi ludźmi, z emocjami i tak to wszystko wygląda, ale właśnie akceptuję to, że życie jest jakie jest, ale ja robię wszystko, żeby mi się żyło dobrze, żeby ludziom się ze mną żyło dobrze, żeby dążę do tego, żeby każdy przy mnie odpoczął, żeby właśnie nie frustrował się, właśnie żeby się zatrzymał. To jest dla mnie bardzo ważne, ten materializm też zszedł na drugi plan, bo pieniądze mnie tak naprawdę cieszą, ale nie tak jak kiedyś. Bardziej mnie cieszy to wewnętrzne szczęście. Nigdy nie pomyślałam, że zrobienie dobrego uczynku, czy być życzliwym dla kogoś, to mnie napędza. Nigdy, nigdy nie było to dla mnie ważne. Po programie właśnie stało się to dla mnie bardzo ważne. No istotą mojego życia, celem mojego życia. Przestałam się porównywać, bo wiem, że każdy z nas jest inny. Ja nigdy nie będę żyła życiem kogoś innego. Ja muszę być oryginałem, a nie kopią. Każdy, ja jesteśmy stworzeni do jakichś tam celów wymyślone przez Boga. Także ja nigdy nie bawię się w Boga, nigdy nie wiem, co jest dla kogoś dobre, czy dla kogoś dobry program, czy sponsor, sponsorka. Ja nie wiem. Ja wiem, co dla mnie jest dobre. Tylko się mogę podzielić swoim doświadczeniem, a nigdy nie wiem, jaki Bóg ma plan dla każdej osoby. Także to zostawiam Jemu. I to jest fajne, że poczułam taką wolność, że chcę i mogę się zajmować tylko sobą. Tak jakby wokoło nie istniały inne problemy. Bo tak naprawdę, gdybym tylko się zajmowała tylko sobą i nikt by nie wpływał na moje pogodę ducha, to tak naprawdę żyłoby mi się dużo lepiej, ale wiadomo, że czasami, no łatwo powiedzieć, czasami niektórzy wpływają na nasze samopoczucie, no i tak to po prostu jest.
Czasami sobie zadaję nieraz pytanie, czy też jestem czasami może też zmęczona tymi meetingami ja, bo czasami mam tą kondycję duchową bardzo, bardzo słabą, nieraz z przemęczenia. I oczywiście, że są też takie myśli, że właśnie tylko myśli, bo tak naprawdę nigdy nie żałowałam, że poszłam na meeting. A ta głowa, ta choroba jest właśnie chorobą izolacji, że nieraz ona mi podpowiada, że czy ja może ja mogę sobie tak żyć normalnie, no a dla mnie to już nie ma życia normalnego. Dla mnie jest właśnie życie, żeby zadbać o siebie, żeby posłuchać, podzielić się doświadczeniem, żeby właśnie też przyjść na meeting nie dla siebie, tylko dla kogoś. Że ten uśmiech, to właśnie nienarzekanie, to właśnie jest bardzo cenne dla drugiego człowieka. To też staram się po prostu o tym nie zapominać, że drugi człowiek jest bardzo ważny. I też po prostu zobaczyłam to, że Pan Bóg przechodzi przez ludzi. I właśnie gdy to odkryłam, to tak naprawdę nigdy nie poznałam Boga, bo zawsze byłam daleko od ludzi. Ludzie byli dla mnie zagrożeniem. Bałam się, co oni o mnie myślą, czy mnie lubią, czy mnie nie lubią. Teraz nie wiem, czy ktoś mnie lubi, czy mnie nie lubi. No fajnie, jak ktoś mnie lubi, ale ja wiem, że każdy myśli jak myśli i najważniejsze, żebym ja siebie kochała. I to jest najważniejsze, żebym nie krzywdziła drugiej osoby. To jeszcze mogę powiedzieć, że właśnie ten strach, ten ucisk żołądka jest mniejszy, nawet momentami go w ogóle nie zauważam, że teraz wierzyć wierzyłam, ale nie ufałam nigdy Bogu. Zawsze się bałam, kręciłam filmy, że tak będzie. Tak naprawdę wiele rzeczy, o które się bałam, nigdy się nie wydarzyły. I to też jest taka dla mnie nauczka, żeby ufać. Zawsze warto ufać Bogu, bo zawsze to będzie to na moją korzyść, bo Pan Bóg chce dla mnie jak najlepiej. No i właśnie ta trzeźwość emocjonalna jest dla mnie bardzo ważna. Tak właśnie mówiłam. I chciałam jeszcze przeczytać, bo bardzo jestem też związana z tą historią z Wielkiej Księgi, bo kiedyś miałam spikerkę o niej, że przepraszam, że tak zaczytuję, że teraz wiem, kim jestem, znam swoje cele, marzenia, wartości i granice. Wiem też, jak ich bronić, jak dbać o nie i jak je uzasadniać. To są właśnie te prawdziwe nagrody za trzeźwość i są one tym, czego przez cały czas szukałam. Jestem bardzo wdzięczna mojej sile wyższej za to, że pokazała mi drogę do prawdy. Modlę się każdego dnia, żebym nigdy się od niej nie odwróciła. Przyszłam do AA, żeby przestać pić, a w zamian otrzymałam nowe życie.
Właśnie z tym fragmentem się bardzo utożsamiam, bo ja tylko chciałam po prostu przestać pić, a dzisiaj, że to, co dostałam, to jest nieprzecenione. Nigdy nie myślałam, że tyle otrzymam, że tak się zmieni, że tak się zmieni moje życie, że ja się zmienię. I właśnie dziękuję Bogu, że dostałam taką szansę, bo wiem, że każdy ją dostaje, tylko nie za życia. Cieszę się, że mogłam oszczędzić dzieciństwo mojemu dziecku, bo teraz jest w wieku dorastającym, ma 13 lat i tu jest właśnie burza hormonów i teraz nie wyobrażałabym sobie mówić o życiu, trzymając butelkę w ręku. To był taki paradoks dla mnie. Ale właśnie musiałam sięgnąć tego swojego dna, żeby to właśnie zobaczyć. Tak to co jeszcze mogę powiedzieć? Tak to staram się właśnie też wyjeżdżać na warsztaty, na różne rekolekcje. Z każdej ogólnie grupy sobie coś tam biorę, żeby właśnie korzystać, jak to powiedzieć, z każdej barwy życia, czyli nie ukierunkować się tylko na jedno, tylko właśnie mieć zdanie o różne tematy, różne zdania i po prostu doświadczyć to na swojej osobie, żeby mieć swoje zdanie na dany temat lub miejsce. Nie wiem, czy ile jeszcze mam minut, czy 9, tak?
Tak, Natalio, jeszcze masz 9 minut.
Tak. To nawet nie jest źle. Co ja bym jeszcze mogła powiedzieć? Tutaj jeszcze taki mam, jeszcze jak mogę, jeden fragment z Wielkiej Księgi, jeżeli chodzi o akceptację. Widzę, że poziom mojego spokoju wzrasta, gdy pozbywam się oczekiwań. Muszę pozbyć się zarówno moich praw, jak i oczekiwań, zdając sobie na następujące pytania. Jakie to ma znaczenie tak naprawdę? Jakie to ma znaczenie w porównaniu z moim spokojem i moją trzeźwością emocjonalną? Gdy spokój i trzeźwość są dla mnie ważniejsze od wszystkiego innego, mogę je utrzymać na wyższym poziomie, przynajmniej w chwili obecnej. Akceptacja jest dzisiaj kluczem do mojej relacji z Bogiem. Nigdy nie siedzę bezczynnie, czekając na to, co On mi powie, co mam robić. Raczej robię to, co do mnie należy, a rezultaty zostawiam Jemu. Cokolwiek się zdarzy, będzie to znaczyło wolę Boga względem mnie. Także tutaj właśnie jest ta akceptacja, że Bóg dla mnie wszystko, ale nie za mnie. To też muszę rozeznawać, kiedy coś mam zrobić, a kiedy to oddać sile wyższej.
I to też właśnie się tego każdego dnia się uczę. Każdy dzień to jest wyborem różnych decyzji w moim życiu. Czy będę trzeźwa, czy nie będę trzeźwa, właśnie emocjonalnie też, przede wszystkim. Z roku na rok coraz bardziej, można powiedzieć, widzę i poznaję tą chorobę. Wiem, że dzisiaj, gdybym to wszystko dostała na samym początku, to by mnie wszystko przeraziło. To właśnie fajnie, że ta trzeźwość to jest taki proces, że człowiek chociaż nie jest cierpliwy, ale dochodzi do tego dzień po dniu, ponieważ by to na pewno by mnie to wszystko przerosło. Także tyle, ile nam jest dane, ile udźwigniemy. Także tyle mogę powiedzieć o swojej trzeźwości, że właśnie też poznałam tą pokorę, żeby akceptować życie takie, jakie jest, żeby też nie być na kolanach ani na palcach, tylko znaleźć to swoje miejsce w życiu. I może tyle, bo nie chcę tak na siłę przeciągać. Może będą jeszcze jakieś pytania, także jestem bardzo wdzięczna, że mogłam się podzielić swoim doświadczeniem i czuję wielką radość w sercu, że to jest bardzo dobrze rozpoczęty dzień, taki jaki być powinien każdego dnia, czy to modlitwą, czy akurat mi się tutaj trafiła spikerka. Jak alkoholik nigdy pora nie jest odpowiednia. Nawet w tamtym roku byliśmy na wakacjach i było tyle fajnych, dobrych rzeczy, a ja znalazłam jedną tą rzecz, usterkę, także alkoholik zawsze znajdzie coś, przynajmniej ja, Natalia alkoholiczka, zawsze znajdzie te złe rzeczy, a te dobre to już na końcu. I tak samo w ludziach staram się, chociaż nie jest zawsze to łatwe, właśnie te dobre rzeczy, żeby one bardziej wypływały niż te złe. Bo nieraz człowiek widzi w drugim człowieku to, co widzieć nie powinien i te właśnie, żeby właśnie akceptować drugich ludzi i żeby po prostu kochać życie, siebie i innych. Dziękuję.
Dziękuję Ci, Natalia, bardzo serdecznie za Twoją wypowiedź, za podzielenie się swoim doświadczeniem, siłą i nadzieją z nami o tak wczesnej porze w niedzielę. Teraz zgodziłaś się na zadawanie pytań, więc chętnych do podzielenia się doświadczeniem w Twojej spikerce lub do zadawania pytań zapraszam do zgłaszania się poprzez podniesienie wirtualnej rączki. 3 minuty czasu na wypowiedź będzie.